Cześć, tu Hina. Dzisiaj jestem w stanie, tak jak widać, yy, czapsy i ten toczek. A tutaj są, są yy, te siodła. Dawno nie nagrywałem, więc um, pokażę wam, co będę dzisiaj na przykład chyba robiła na jeździe i może mój dziadek mnie nagra i później wam dam e, znać, czy coś nagrałam, czy nie, więc i zostawcie łapeczkę do góry i suba, bo chcę trochę bić e, subów, ale nie zmuszam. Jeżeli chcecie, to proszę, a ja przebieram buty. Dobra, buty już przebrane. Teraz jeszcze założę czapsy. I pamiętajcie, że z, za kilka dni, no może nie za kilka dni, tylko za, yy, no tak, za kilka dni, yy, chyba za yy, dwa albo trzy, to yy, będą, to będą już święta. Będzie śmigus dyngus i będzie fajnie. I też yy, coś tam robię na śmigusa dyngusa. I będzie mi ciężko zapiąć z jedną ręką, więc e, poczekajcie chwilę, jak coś tutaj zrobię. I wtedy... A, i to jest drugi odcinek stajni, bo raz już e, nagrywałam. Raz już nagrywałam ze stajni, więc e, pokażę wam, jak to ja to zakładam. Czapsy. I na razie nie będę pokazywała twarzy, może kiedyś. Tak jak wam obiecam, obiecuję, ale nie wiem kiedy. I wpadajcie na mojego TikToka. I tak, nie pamiętam jak się nazywa, ale wkleję wam, jak się nazywa mój TikTok. I tam też oglądajcie moje odcinki z TikToka. I jest jeden minus. Kilka tych filmików maj, mają tą samą piosenkę, więc yy, możecie trochę przewinąć te inne TikToki, które mają te same piosenki. I ja właśnie już kończę się yy, przebierać. I zaraz idziemy po Aronka, po Aronisławka.
I będzie bardzo fajnie. I tak jak mówiłam, dawno nie nagrywałam, więc zostawcie. Więc tak jak mówiłam na początku, ale zostańcie do końca, bo to może być ciekawy odcinek, bo będę jeździła na, nie na hali, tylko na, na dworze. I nie wiem, jak będzie się zachowywał Aron, więc musicie kibicować mi, żebym nie spadła. A ja was już zabieram. Oj. A ja już was zabieram i idziemy na drugi ten. Tutaj jest kask, mój plecak. Muszę się przy okazji napić, bo strasznie pięć, więc yy, napiję się. No dobra, napiłam się. I teraz lecimy po Arona. Biorę ze sobą yy, wodę. I biorę kask i bacik. Więc yy, później się do was odezwę, jak wezmę Arona. Dobra, już yy, moje rzeczy tam wzięłam, tam są. Więc idziemy po yy, skrzynki. Idę po siodło i po ogłowie dla Arona, więc idę po skrzynkę i ogłowie, a zaraz po Aronisia, Aronisławka. To jest od Arona. Tutaj to wszystko. Tu jest skrzynka od Arona. I idziemy. Pokażę to wam z góry, bo będzie mi trochę ciężko iść tak normalnie. I jest po prostu ciężkie to wszystko. A po siodło pójdę sama, a wy na mnie poczekacie. I jak będzie widać moją twarz, to i tak, i tak zasłonię, żeby nie było tego widać. A zaraz idę po Aroniś ławka, więc, więc będzie fajnie, więc poczekajcie. Przez chwilę mnie nie było i poszłam dla Arona po siodło. I było długie czekanie na, na mnie. I naprawdę zostańcie do końca.
Bardzo ciężkie siodło. Od razu powiem. Niektóre są lekkie te siodła, a niektóre są ciężkie. Więc teraz idę po Arona. Tylko zanim pójdę, to idę jeszcze po kantar. I to będzie bardzo długi odcinek z stajni. I może postaram się y, częściej nagrywać z stajni, ale nie obiecuję. I będzie bardzo fajnie. Więc y, zobaczycie, jak już przyjdę z Aronem, więc zobaczymy za chwilę. Albo może pokażę wam drogę. Więc y, tutaj otwieram za później, jest bardzo ciężko. Więc idziemy. Tylko zamknę. Więc czyścimy Arona. Jest strasznie brudny. I Aron, przywitaj się z innymi. Przywitaj się. To jest Aron. On bardzo... Nie wiem, czy on lubi jazdę. Nie sądzę. Ale... Dobra, widzimy się jak powiem.
Półsiad. I w drugą stronę wolta i w drugą stronę. Dobra.
Dobra, no i z Aronem po jeździe. Yy, patrzymy go teraz. To jest Aron. To jest Aron. Tutaj. Aron siedzi. Bardzo fajny. Później wam pokażę jak on się staje.
Piosenkę, muzyki i tak dalej. Ale było bardzo fajnie. Jeździliśmy tak po drągach, kawaletkach. Jedna kawaletka, y, trzy, cztery drągi. I było bardzo fajnie. Polecam na nim jazdę. Bardzo polecam. On jest tak zarąbisty, że po prostu radzę go yy, na nim jeździć. Więc do zobaczenia później. Okej, teraz właśnie jadę do domu i jeżeli chcecie jeszcze więcej takich odcinków, więc zostawcie łapeczkę do góry, suba i pa pa!